Cześć i witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Goldstriker i witam was w czwartym odcinku Wygrana w Gun Game. Także wiem, że to jest bardzo fajna seria, e, dużo osób ją, ją sobie chwali, tak naprawdę bardzo dużo mam bardzo pozytywnych e, komentarzy od was lub lajków. Także mam nadzieję, że ten odcinek się wam też spodoba, jest to live gameplay, także zaczynamy tutaj na mapie Ignition, Wygrana w Gun, Gun Game, odcinek cztery, także wszystkie odcinki są w jednej playliście, e, ta playlista jest w deskrypcji poniżej, także w tej deskrypcji znajdziecie wszystkie odcinki, jeżeli was kręci ten, ten Gun Game, ta seria moja Wygrana w Gun Game, tam będziecie mieć wszystkie odcinki a propos właśnie tej serii. Także zaczynamy tutaj z tym M dziewięć A jeden, okej, dobra. Zaczynamy tutaj, zobaczymy, jak mi pójdzie, także to jest szybka rozgrzewka. E, tak przy okazji, e, w środę, w czwartek lub w środę będzie następny filmik, e, raczej w czwartek, e, który informuje tak naprawdę... Ach, za, akurat się nie skupiłem, który informuje tak naprawdę, co się będzie działo w następnych dwóch tygodniach, ponieważ ja, ponieważ ja wyjeżdżam i, i po prostu będą filmiki troszeczkę rzadziej, będą co trzeci dzień, nie co drugi dzień, tylko co trzeci dzień, czyli będzie jeden dzień przerwy. Eee... <laughs> Ale odleciał. Także... Wow. Ale mi się udało. Teraz szybko uciekać, tylko szybko uciekać. Wow! No i numer jeden porada, sprawdzajcie, czy macie broń pełni automatyczną, czy na przykład burstową, jak ja tutaj miałem w tym przypadku. Sprawdzajcie, bo nie wiadomo, co dostaniecie i po prostu zdziwicie się, gdy... No i z noża, no chamstwo. Super, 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 super. Tam jest jakaś rakieta. Okej, także tak naprawdę już wam powiedziałem informację. Chodzi o to, że ja wyjeżdżam tylko na dwa tygodnie i filmik będzie co trzeci dzień, nie co drugi. Także tylko tyle tak naprawdę e, mam do powiedzenia. Na razie... A na razie piękny dupshot tutaj, soczysty. No i soczysty też, sto osiemdziesiąt stopni obrót i boom! Dziękuję bardzo. Ja będę... Zabiję cię, zabiję cię. <laughs> Ścigałem! Ścigaliśmy się! <laughs> Ja widziałem tylko jego głowę tam i za tą głową podążałem. Fantastycznie. Dziękuję, soczyście. Wow! Uciekać, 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 uciekać. Nie udało mi się, okej. Ale to była naprawdę epicka scena walki. Jak z filmu jakiegoś. Gdzie mi tu, kolego? Tam są, tam są chyba, tam są. Tam jest, tam jest, tam jest, widzisz?
Wow, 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 udało mi się. Nie spodziewałem się, że to, że tutaj tak zabiję go, ale okej. Tam jest, tam jest, tam jest, widzę go. Pięknie! Wracamy tutaj do akcji. Shotgun, shotgun, shotgun nie jest dobrym tutaj e, pomysłem, żebym ja biegał otwartym terenem. Zrobimy tak, wejdziemy tutaj do tego tutaj hangaru, szybko polecimy, tak, tak, tak. Minimalizuję każdą jakąś, e, jak każdy otwarty teren i dziękuję bardzo, headshot. Oj, tam jest, tam jest. Dostał! A kuku. A kuka... Racza! Ała! To, to zabolało akurat. szesnaście na pięć. Gdzie mi tu, kolego? I wygrywam! Super, wygrywam. W takim, w takim razie mam pomysł, co zrobimy. Zakończymy ostatniego killa throwing knife'em. Skoro mam, no nawet sporo dość przewagę. Trzy kile. No co? <laughs> Ale, ale ja dałem tutaj czadu. No normalnie. Normalnie po prostu aż mnie worki na śmieci przestraszyły. Dobra. Jest tutaj. Widziałem go, widziałem go, widziałem. Chyba pobiegł na górę, takie mam wrażenie. Bądź będę tutaj biegł za nim. siedem depsów, także chyba nie zrobiłem tego throwing knife'a. No chyba, że będzie jakiś efektywny throwing knife fajny. Biegnę za nim. No to są pistolety, więc wybaczcie mi. Zdarza się. Super, jest nóż. I będzie throwing knife, soczysty. Jest! Jest! Udało się! Jaki throwing knife! I muszę to zobaczyć w killcamie. O ja. O. I... <laughs> Super, super, wygrałem. Także cel osiągnięty. Czwarty odcinek, mam nadzieję, że wam się podobał. Killcam był wyborny, naprawdę, to był taki instant refleks, po prostu rzuciłem i miałem łut szczęścia, także naprawdę był to przyjemny odcinek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, lajkujcie i subskrybujcie. Dziękuję jeszcze raz wam za to, że jesteście i lajkujecie tak filmiki tak dużo. Także dzięki jeszcze raz. Cześć i trzymajcie się.